Być może stacja Gdańsk Święty Wojciech była właśnie w tym miejscu. Nie tak jak wcześniej pokazywałem. No ale nawet nie, nie widać tutaj. Jeszcze kilka lat temu było tutaj pozostałości peronów. Teraz niestety nie ma. Nie ma ich. No i charakterystyczna kładka dla pieszych nad torami została zlikwidowana. Jednostka elektryczna E D dwieście pięćdziesiąt, czyli tak zwane wahadełko Pendolino, właśnie przejechało. O tej porze to pewnie, którą mamy godzinę, koło godziny szesnastej, to pewnie relacji Gdynia Główna, Kraków Główny. A jak dobrze pamiętam, właśnie nieistniejący od kilkudziesięciu już lat przystanek osobowy Gdańsk Święty Wojciech istniał na przedłużeniu tej kładki nad rzeką. Była kładka większa z peronami nad tymi liniami kolejowymi. Ta pierwsza tutaj to jest linia Gdańsk-Wrzeszcz, przepraszam, Gdańsk Główny, Warszawa Wschodnia, druga to jest odnoga, jak mówiłem w poprzednim odcinku, linii towarowej niedawno wyremontowanej z, z Pruszcza do Gdańskiego, do Gdańskiego Portu. W oddali widać chyba kominy, kominy rafinerii gdańskiej. A jak widać, nie ma śladu po przystanku osobowym Gdańsk Święty Wojciech. Niestety mówię, bo tutaj jednak e, część ludzi mieszka, tak? Dużo osób też się tutaj wybudowało. Nie jest to może, jak mówiłem w poprzednich odcinkach w dniu wczorajszym, nie jest to może gdańska Letnica, no ale tym niemniej przystanek osobowy uważam, żeby się przydał. Następny przystanek to jest za kilka kilometrów Gdańsk-Lipce, a w odwrotną stronę e, to jest Pruszcz Gdański.